Hej, dzisiaj będę otwierała, jak widzicie już z testów różnych cukierków, dzisiaj będę Ler. U mnie ta nazwa jest skrót, więc Toblerone. Mega się tym jaram, bardzo lubię tą czekoladę, więc spróbujmy. Boże, ej, serio, to wygląda tak samo. Boże, jak to wygląda pięknie. Przepięknie. I Boże, to jest takie małe i nie sądziłam, że to będzie super. Takie i dobra, testujemy. Tak prezentuje się w środku. Stestujmy. Mm. Muszę jeszcze. Mm. Jest to bardzo dobre. Oceniam to dziewięć, czy nawet osiem przecinek. No, dziewięć, serio, mega lubię to. To jest bardzo dobre. Polecam Wam w ogóle tą czekoladę. Wiem, że ona jest z takich bardziej droższych czekolad, ale super jest. Pa!